Od razu na wstępie chciałbym was przeprosić za e, poprzedni odcinek z Content Warning, bo niestety jakość dźwięku tam nie była zbyt dobra, jakość i to, że gra była za głośno od y, naszej mowy. Teraz się postaram trochę poprawić, jak widzicie, troszeczkę tutaj w moim O B S-ie zaszło zmian. A co dzisiaj robimy? Dzisiaj postaram się wymaksować pewną grę przeglądarkową. Jestem ciekawy, ile godzin mi to zajmie, bo no, stara gierka, nie powiem, że nie. Bo to jest gierka Zombies kropka i o. Więc no już w nie wchodziliśmy, wczoraj sobie musiałem przypomnieć, e, co tam się robiło, jak to się robiło najlepiej, co nie? Troszkę sta- e, strategii sobie popatrzyliśmy, e, żeby na dzisiaj już e, móc nagrać odcinek, w którym, e, wiecie, to maksuję. No i taki odcineczek w ramach, e, postaram się w ramach rekompensaty nagrać, tak troszeczkę bardziej złożony, troszeczkę trudniejszy do nagrania. Możecie powiedzieć e, w komentarzach, czy głos już jest troszeczkę lepszy, bo w- nie jestem pewien, ale bardzo się starałem. Więc może zacznijmy. E, może wytłumaczę od razu, o co w tej grze chodzi. W tej grze jesteście... No nie, będą takie dźwięki. Muszę chyba dźwięki przeglądarki wyłączyć. Dobra, chyba wyłączyłem. I tak, co w tej grze chodzi? W tej grze chodzi o to, że zbierać trzeba podstawowe surowce stone'a, czyli kamień, oraz drewno. Więc najlepiej muszę znaleźć pierw miejsce, żeby wymaksować tą gierkę, w której będzie dobry spot do kopania tych dwóch rzeczy. I wokół niego się tak mniej więcej zbuduje. O, piękne. Dobra. Tu jest przepięknie. Jeszcze takie jakieś dogodne w miarę miejsce. O tutaj, co nie? Czekajcie, muszę to sobie wyliczyć. I tutaj będzie dookoła te... do golda. <clears throat> To jest nasza główna baza, którą jak postawimy, to zaczyna się cała zabawa. Musimy budować obronę i tak dalej. E, tylko noc przychodzi, to zanim to wybuduję, to poczekam na kolejny dzień, a przedtem powydobywam się troszeczkę stone'a i kamień... E, kuźwa, stone'a i kamień. Stone'a i e, drewna, dokładnie. Dobra, już myślę, że nie przyjdą zombiaki. Tutaj to. E, do golda. Znaczy to jest taka w sumie baza, co nie? I ją ulepszamy. I jak ją ulepszymy, to możemy pozostałe budynki też ulepszyć na przykład na drugi poziom. Stawiamy gold miny. Ich możemy aż osiem, więc postawimy. Oczywiście już mi stać na wszystkie, bo troszeczkę pokopałem. Początek będzie, wiecie, taki, że będę dużo gadał i nie będzie cięć, ale już potem będzie dużo cięć.
Kolejną rzeczą to sobie obudujemy tak, żeby móc... Bo te drugie dają nam możliwość chodzenia po nich. To są murki, które, po których po prostu możemy chodzić, więc zbudować trzeba w środku taką bazę, w to, po której będziemy urzędować, nie? Żeby być bezpiecznym, żeby mógł, móc takkolwiek operować tym, mniej więcej, co nie? Dobra. E, możemy ich tylko osiemdziesiąt, nie, czterdzieści, przepraszam, osiemdziesiąt to ja mogę na e, tych, na jakieś, jesteśmy w teamie jakimś, co nie? E, tak, więc teraz budujemy sobie jakąś podstawową obronę, jakby co, jakby mi potem to nie pasowało, to po prostu zniszczę, co nie? Ale raczej będzie mi pasować. Mhm, dobra. Co teraz? Teraz na pewno to sobie budujemy, ponieważ e, to nam się przyda. Jak to obudowujemy? Już wam pokazuję. Tak, żebyśmy mieli tutaj dwa miejsca. Gdzieś tak, tak, o. Dobra, możemy iść się z nimi też poklepać troszeczkę, żeby nam nic tutaj bardzo nie, nie zniszczyli, co nie? Ale myślę, że to by nawet nie było konieczne. Więc dobrze, tutaj jedno miejsce musi być, żeby do drewna. Tutaj drugie do kamienia. Ja mogę tylko dwa takie zbudować. Już tłumaczę, dlaczego są te dwie rzeczy, o których tutaj wspomniałem. Te dwie rzeczy to są e, takie jakby kopaczki, takie, kurde, mm, tak jak górnicy idą do kopalni coś pozyskiwać, to to automatycznie pozyskuje dla mnie drewno i kamień. Yy, I po prostu mogę je odbierać co jakiś czas, bo nie wytłumaczyłem tego na początku. No i lecimy dalej. No, czy tylko, no w sumie to dużo jest. Dobra. Cyk, cyk, cyk. I to będzie moja taka mała rezydencja, co nie? Tutaj będziemy rezydować. O! Pięknie. Nie wiem, co tu więcej bym chciał od życia. Nie mam wystarczająco tych, więc tutaj po prostu chodzi o kopanie, ulepszenie wszystkiego i tak dalej. Budowanie murów, obrony, wszystkiego po trochu. Więc może się widzimy, jak już tutaj zbuduję jakkolwiek sensowną bazę. Tu, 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 kopanie, kopanie to moja ulubiona rzecz. Jeszcze wam w ogóle nie powiedziałem, tutaj też możemy upgrade'ować sobie bronię yy, i pikaksa, czyli nasz kilofik, który zamiast na przykład teraz półtorej wydobywać yy, surowca z jednego, to będzie wydobywał po trzy. Albo na następnych levelach o, ulepszymy, to szybszy atak speed ma. Więc ulepszę sobie już go dwa razy i teraz można kopać. Tutaj ogólnie uzupełniam za goldego, żeby nam wydobywał, jak widzicie, dwa i pół na sekundę, maksymalnie może osiemset. To się opłaca potem. Potem o wiele bardziej się opłaca niż teraz, ale teraz też nie coś tam mi zbierają, co nie? Kolejna noc, zaraz będzie wybroniona. Już jak widać, trzecia. Ogólnie ulepszę sobie już e, główny budynek raz, żeby po prostu już golda mi więcej przybywało. Ulepszymy sobie wszystkie gold miny.
A jeszcze tutaj mam do murek do postawienia i chyba jest w miarę git. Mi się przynajmniej wydaje, że nie ma źle u mnie. O kurde, to mi z dwóch daje. To mi tego i tego daje, więc fajnie. Myślałem, że to przy- to daje to, co, do cze- co zbiera, co nie, że na przykład... Aha, bo tu dwa naraz zbiera, o kurde, ale game changer. O kurczę, to jest dobry, to jest dobry spot. Zarąbisty. Dobrze, ja to ule- ustawiłem tak. Myślę, że całkiem git. Teraz tylko wystawić wszystkie moje murki. Jakie te murki muszą być postawione, czy po prostu wiecie, jak najlepiej bronić. Więc zanim zacznę ulepszać na drugi poziom, tak naprawdę wszystko postawię i dopiero będę ulepszał. Dokładnie, taki jest mój dokładny plan. Znaczy, pewnie sobie zrobię to jeszcze, żeby było więcej holda. Hold, tak. To jest, to jest to, co chcę. To jest moje wręcz pragnienie. O, tu sobie jeszcze dam takie przejście. No i wszystko praktycznie wykorzystane. Tylko jeszcze murki. Ale tak, ulepszałem wszystko, bo tutaj będzie ciężko przeżyć, jak je ulepszę. Będzie ewidentnie ciężko przeżyć. To jest moment, w którym trzeba ulepszyć wszystko. O nie, Boże, czego? No weźcie go szybko zabijcie. Nie, stój. Stój. Stój, powiedziałem! Nie przebijesz się tutaj. Zniszczą cię moje wieżyczki. Ej, dobra, boss się zaraz tu przebije. Idę mu naklepać. Pyk, pyk, pyk. Nie, tylko... No, zniszcz, zniszczył moje, moje towera. Dlatego właśnie trzeba jak najszybciej ulepszyć się ze wszystkim, co nie? A ja, a ja nie zrobiłem tak szybko, więc... Muszę się poprawić. Do następnego bossa się poprawię. Mam taką nadzieję. No i teraz wszystkie murki wewnętrzne. Tak naprawdę już mogę to ulepszyć i... Mogę dwa razy ulepszyć? Niestety nie, ale za dwadzieścia koła jest kolejny. Gadam sobie tutaj, gadam, a połowy rzeczy i tak z tego wytnę, więc większość rzeczy.
Więc większość tego nie usłyszycie. Ale to? To wiem, może to słyszycie. Nie wiem. Jeszcze nie wiem, jak to zmontuję. Ale już prawie mam ogółem zrobione. O, już prawie zrobiona e, baza na srebro i będziemy teraz zbierać dwieście koło na kolejne. Co tu mamy? Timeout. E, prevent zombies from spawning for one day night cycle. Prevent zombies? Nie wiem, co to jest prevent zombies, ale z spawnowania na jedną noc. Czyli, że zombie nie będą się spawnowały jednej nocy? Jak tak, to fajnie. Fajne, nie widziałem tego wcześniej. Ale no. No patrzcie, jaka to jest po prostu baza. To ja mam taki swój kącik i mogę się tu siedzieć, co nie? Nic mi tutaj nie przeszkodzi. Wszystko jest wręcz idealnie. Ale giną, ale giną. No oni nawet nie mogą bardzo podejść, oni po prostu giną. Uwielbiam maksować gierki. W ogóle jak jesteście chętni na inne takie przeglądarkowe gierki, załóżmy, że jak ten film po wstawieniu wbije już dziesięć subskrypcji, to zrobię drugi taki film. Nie z tego oczywiście, z innej gry. E, jest taka gierka przeglądarkowa jak... E, jak się nazywa ta gierka? Night... Nie, to jest może Sword. Swords and e, Souls? Jakoś, o no, jest Sword and Souls. Nie wiem, czy znacie taką gierkę, ale jak chcecie, to możemy ją nagrać. Na Crazy Games jak jest. Nie jestem pewien, czy ja tu nie mam za, że jakiegoś żadnego...
Przedstawiamy platformę Max.
O Boże, nie.
Max to wciąga.
Nie, nie będzie reklam. Nie puszczamy, nie puszczamy takich rzeczy. To nie, nieładnie takie coś puszczać. Dobra, na razie nie będę tutaj tego. Już minęła świetnie. Muszę zobaczyć, czy przypadkiem nie mam w tej grze zrobionego postępu. Bo możliwe, że kiedyś w to grałem, wiecie. Zaraz zobaczę. Trochę się ładuje. Mam, kontynuuj. Mogę zobaczyć w sumie, co tam. Mam. Wow. Co to za waluta? Ta, pamiętam, dobra. Pamiętam tą gierkę. Jak chcecie z niej serię? Znaczy serię, odcinek, gdzie ją maksujemy. Co tu jest? Patrzcie, ile tu jest poziomów. Jak chcecie z niej odcinek, gdzie ją maksujemy, to musicie zostawić łapeczkę w górę. A zrobię ją. Nawet jak nie zostawicie, to i tak to zrobię. Ale miło będzie, jak troszeczkę zostawicie jednak.
A teraz wróćmy do zombs kropka io. Do naszej bazy. Niezniszczalnej bazy. Widzimy się jak... W sumie, co ja będę robił przerwę, jak przecież już mogę mieć. A, to jest jeszcze lepsze złoto. Myślałem, że to będzie diament. Nie, jednak nie. Szóstka to jest diament dopiero. No dobra. Teraz porobić szybciutko gold mine, więc się może widzimy, jak już zrobię te całe diaksowe. Dobra, wszystkie mury zrobione. Teraz tylko kilka e, obronniczych wież. Dokładnie. A patrzcie w ogóle, jak się zmienia. Z siedemdziesięciu na sto dwadzieścia to jest w ogóle normalnie widzicie dużo. I patrzcie, jaki range już tutaj całe obejmuje. To to ma w ogóle range tyle, że ja pierdzielę. Kolejna kosztuje już trzydzieści dwa koła, więc troszeczkę na to będę zbierał. Ale to nie znaczy, że nie uzbieram. E, troszeczkę mi się przysnęło, znaczy, no wiecie. E, no już mamy trzydzieści dwa koła, jeszcze siedemnaście dodatkowo, więc sobie ulepszyłem wszystkie e, wydobywaczki golda. No i co powiedzieć mogę? Kolejny kosztuje sto koła. Mam nadzieję, że to będzie przedostatni i ten ostatni jest za trzydzieści koła, bo no ja nie wiem, czy zrobię wyższy. Ale jak będzie, to się postaram. Zrobię wszystko, żeby to zrobić. Naprawdę. Ci po prostu poławcze. Bo raczej się nie przybijają. Znaczy, znowu mi dwa zniszczyli gdzieś. Tu jeden. Weźmy, zrobię, o, zróbmy od razu diaksowy. O, i tutaj mi zniszczyli. No i elegancko. Dobra, to ja idę to ulepszyć. No więc wszystkie murki i muropodobne rzeczy zostały przeze mnie ulepszone. Jeszcze tylko zostały maszyny i te niektóre... No masz te dwie maszyny i te. Kurde, wieżyczki obronne. Zapomniałem słowa. <laughs> Przepraszam, już się nie będę tak denerwował. To jest niezdrowe dla zdrowia. Tak, mądre, co nie? Niezdrowe dla zdrowia. Dobra. Ja coś już poulepszam i widzimy się, kiedy nazbieram sto koła. Ej, bo ja wyłączyłem nagrywanie, a tu boss przyszedł, a ja się zacząłem coś robić w przeglądarce, mody se instalować. To mi boss przyszedł. Co on mi zabił? Zniszczył tutaj. Na pewno to mi zniszczył.
Eee, wieżę magów? I co, coś jeszcze mi zniszczył? O, kanona, dobra. No i co, ulepszymy sobie to. No i dobra, dobudowane to elegancko. Ogółem to już wszystkie, wiecie, bronie, wszystko mam już wymaksowane na yy, diament. Mam trzydzieści prawie koła. sto koła mi potrzebne. Wiem, że następny to czterysta koła, więc przewalone, ale już tutaj mi produkuje trochę więcej, więc też trochę mnie zajmie. Ale co chciałem powiedzieć? Chciałem powiedzieć tyle, że nie skończy się na wymaksowaniu wszystkiego tutaj. Tu też chcę wszystko wymaksować, więc to jeszcze troszeczkę będzie awkowania. Mogę pokupować te najtańsze. No i co? Armor jeszcze jest. Czapki nie, to też nie i to też nie. To mogę kupić, ale po co? Nie wiem. Właśnie pokonujemy kolejnego bossa, cyk. No i ogółem mam też pewną liczbę na swoim koncie y, golda, która wynosi sto koła. Pyk. I teraz czterysta tysięcy. Ach, mam nadzieję, że to będzie ostatni. Mam taką szczerą nadzieję. osiem koła, ja nie mogę. Trochę sobie tu posiedzę. Nawet z te- ulepszeniem tych murków. Tak obliczając teraz, żeby zebrać czterysta tysięcy, czekajcie. Każde takie coś produkuje trzydzieści siedem i pół golda na sekundę. I to jest razy osiem. Czyli trzysta golda na sekundę. Nam jest potrzebne czterysta tysięcy. Czyli w moich obliczeniach zajmie to dokładnie tysiąc trzysta trzydzieści trzy sekundy. Yy, wezmę sobie takie sto, tysiąc trzysta trzydzieści trzy sekundy. Teraz podzielimy to na sześćdziesiąt, czyli ile minut? dwadzieścia dwie minuty. Wychodzi mi, że jakieś dwadzieścia trzy minutki mi zajmie zebranie czterysta tysięcy. Ale z-, pierw ulepszamy, więc zajmie to pewnie z godzinę. Dobra, wszystkie murki ulepszone na czerwono. Ulepszamy jeszcze tylko trapy. Wszystkie dwanaście. A nie, przepraszam, patrzcie, przegapiłem tutaj. No ale wszystko na czerwone, wszystkie murki na czerwono jest, są zrobione. Teraz tylko jeszcze muszę zrobić sobie e, te wieże obronne i te wydoby, wydoby, wy-, te do wydobywania, co nie? I tak naprawdę będzie tyle. A, i jeszcze jest takie coś jak Evolve, Evolve Pets, co nie? I sto tokenów. I co je wydaje, czy je zyskuję? Evolving.
No i co? Ewo- ewoluowała... Ewol... Kuźwa mać, mi się plącze język. Ewoluowałem tego peta i co? Dostałem... Nie dostałem tokenów, co nie? Ale ewoluowałem go. I co osiem leveli mogę go ewoluować. Ciekawe do, do kiedy, co nie? Do jakiego poziomu mogę go ewoluować. Bo raczej bym wolał też to wymaksować, a przynajmniej jednego peta wymaksować z tym, ewo- z tą ewolucją. Bo raczej dwóch nie dam rady, ale jednego myślę, że jak najbardziej. E, chat tego, chata też mam. W ogóle te pety są w becie już z dwa lata, może rok. Coś ten tego, nie? Więc jakby one nie wyjdą z bety. Nie ma takiej opcji. Dobra, weźmy sobie tutaj, bo tutaj mam mniejszą obronę. Cyk. No i elegancko. No to widzimy się, jak zbiorę, jak to wszystko ulepszę i zbiorę czterysta tysięcy golda. To czuję, że nie spotkamy się przez najbliższe czterdzieści minut. A nawet odpalę stoper. I uwaga. Wiecie co? Nie nagrało mi się część. Ostatnie nagranie, jakie mam, to jest jak miałem na czerwono wszystko, ale już wam opowiadam, co tu się stało. E, ogółem to <clears throat> ulepszyłem e, na zielone wszystko, czyli na maksymalny tier za czterysta tysięcy. Ulepszyłem wszystko już na zielono, co nie? Wszystkie towery i tak dalej. To jest ostatnie, co da się zrobić. Teraz e, opowiem wam jeszcze o taktykach, które stosowałem, czyli e, timeout, czyli że e, w tej nocy, której tego użyjecie, to po prostu wa- nie przychodzą w ogóle e, ci przeciwnicy. Dlatego ja tego używałem, żeby po prostu murków nie tracić, jak przychodzą i żeby po prostu, wiecie, nie mieć za dużo strat, e, jeśli chodzi o kasę. A teraz jeszcze jedno musimy wymaksować, czyli uwaga, uwaga, nie, nie peta, ale go też troszeczkę zewolu- zewoluujemy. No, raczej go nie, ewo, nie zewoluuję do końca, ale tam trudno się mówi. Pierwsze spróbujmy shielda wymaksować. Mam gdzieś dwieście dwadzieścia tysięcy i czy wymaksuję chociaż jedną rzecz. siedemdziesiąt tysięcy, zaraz uzbieram na to. Jest! Jedna rzecz. Jedna rzecz już jest wymaksowana. osiemdziesiąt pięć tysięcy zdrowia ma mój e, pancerz. Wow. Dużo, co nie? No, ja tak będę sobie maksował to. S- Nie wiem, jak to się w ogóle stało, że mi się nie nagrało, co nie? <clears throat> Patrzę se, <clears throat> chciałem sobie zobaczyć. O, ciekawe jak się nagrało, co nie? Patrzę, kuźwa mać, nie nagrały się kilka materiałów. Ostatni materiał z tego czerwonego. Jak jeszcze miałem. No zobaczycie przecież. Będziecie mieć to na nagraniu, co nie? Bardzo was przepraszam, troszeczkę to zepsuło klimacik, tak, klimacik. E, ten odcineczek, ale myślę, że nie będzie i tak najgorzej.
Mówiłem wcześniej o jakichś pierdołach, nie, więc nie są jakieś ważne powiedzenia. Powiedziałem to, co najważniejsze. Eee. No i co? Jeszcze tylko te bronie. I koniec. Wymaksowane będzie. Ale dajmy sobie taki limit. Limit. Eee, dajmy sobie jeden cel. Jedną z tych broni wymaksuję i resztę zostawiam, bo po prostu to jest strata czasu, a i tak, i tak wiadomo, że poławczyłbym jeszcze z godzinę i bym to <clears throat> zrobił. Więc weźmy sobie, wymaksujmy na przykład. Mm, myślę, że jakbyśmy wymaksowali zwykłą dzidę, to będzie najlepiej. Wymaksuję ją. A jak wymaksuję, to się widzimy i pójdziemy znaleźć tych czerwonych gnojków. Tak w ogóle zaraz setna fala, więc to też wam pokażę, jak setna fala wygląda. Coś czuję, że nie będzie łatwe, a dlatego chciałbym to za czterdzieści pięć koła jeszcze zdobyć. Wtedy bym się jeszcze lepiej mógł bić, bo mój obecny zadaje dwa koła, ja pierniczę, to osiem koła. Więc jakby wiecie, trzeba, trzeba to mieć. Chyba nic ciekawego. A, tyś, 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 tyś. O, tam dwóch idzie. Tyś, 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 tyś. Nie no, elegancja. Dobra, na wasik będę tak. Szybko kupić lepszy. Dobra, mam, na, mam lepszy. osiem koła. Pyk, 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 pyk. Nie no, ja tutaj też jeszcze zadaję sporo całkiem, więc jakby no. Nie, zostaw moje murki! Wypierdzielaj od moich... No i zniszczył murka. Ile was tu jest? Wypierdzielać od moich murków. A, was to w sumie nie musiałbym nawet bić. <gasps> Ile was tam jest? Ej, ty. Proszę nie bić mojego murku, proszę. Dziękuję. Dziękuję, o litościwy panie. No i dobra, no i chyba to, to tyle z fali setnej. Bardzo emocjonująca była i tak dalej. Naprawdę. Lubię, jak bossy idą. Wtedy jest ciekawiej. Znaczy ciekawiej, wtedy jest łatwiej. Tak, to tak. Dajecie wpierdzieć po murach. Nic z tego nie zyskujecie. Jak idzie boss, to e, zniszczy wam trzy cztery murki. Może wam uszkodzi do połowy jakąś wieżyczkę, no i koniec. I sobie zdycha. A z tymi to trzeba się męczyć po kolei, ich wszystkich zabijać, pełno ich. Murków to niszczą co niemiara. Uff. Dobra, no to teraz siedemdziesiąt koła. Miejmy nadzieję, że to ostatni upgrade. Dobra, prawdopodobnie tej nocy będzie to ostatni upgrade do mojego, no do mojej broni. A czekajcie, to dziewięćdziesiąt tysięcy, nie siedemdziesiąt, ale dobra, ponawalam się z nimi. Zostawić moje królestwo! Idź, idź, paszą won. Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. Tutaj dużo ich idzie, tutaj trzeba ewidentnie pomóc. Tu trzeba ewidentnie Nie pomóc. Tu. Wypadł z mojego pola. Dobra, tu już pomogłem. Lecimy jeszcze tu. Uho, ho, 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 tutaj trzeba ewidentnie pomóc. Cyk, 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 cyk. Nie ma moje. Tutaj, tutaj, szybko. Cyk, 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 cyk. Dobra. Jeszcze gdzieś ktoś? Chyba nie. Bo to już jest końcóweczka. Eee, co ty tu robisz? Nie wiem, co on tu robi, ale go zabiję. Free kill, co nie? S? <laughs> Nie wiem, co on próbował. Naprawdę nie jestem w stanie stwierdzić, co on próbował. Gonić go! Dobra, walić już. Ej, czekajcie, trzeba kupić najlepszą. Tak, najlepsza. Dobra, teraz to po dziesięć koła. Dobra, walić moją bazę. E, czekajcie, chciałem screena zrobić. O mojej ładnej bazy, ale mi ją niszczą. Może mi w sumie pomógł, żeby mi nie zniszczyli. Więc dobrze, <clears throat> ja sobie już wszystko tu porobiłem. Możemy iść szukać tych zbójów, którzy gdzieś tu powinni być. Tak mi się przynajmniej wydaje. Zaraz to zweryfikuję. Możemy sobie bombę na przykład ulepszyć. Bomba. mister Bombastic, Bomba Fantastic. Dobra, ale gdzie są te gnojki? Gdzieś tam? Jak myślicie? O, właśnie o nich mówiłem. Mogę ich zaatakować na przykład bombą. Bomba moja nie dolatuje do nich. siedemset pięćdziesiąt, czekajcie. Czy ja ich mam na hita? Tak, ja ich mam na hita. A to mogę wykopać? Ej, no to po co to jest? <clears throat> Nie rozumiem. Ej, nie rozumiem, po co to jest. Ktoś mi powie? Naprawdę nie mam pojęcia, co to jest, po co to jest, dlaczego to jest. Ciężko mi stwierdzić. <clears throat> Ale baza została wymaksowana. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego maksowanka. No i co? Widzimy się w jakimś następnym odcinku. Możliwe, że z giereki też przeglądarkowej, możliwe, że z innej. Nie wiem, zobaczy się. Więc elko i cześć.